Drodzy YouTubeowicze, słuchajcie, co tu się stało. Dokonaliśmy epokowego odkrycia i uratowaliśmy dzikie zwierzątko, które wypadło ofiarą kłusowników, a to nasz piękny, ekologiczny jeż, którego adoptowaliśmy i polecamy wszystkim. Jest strasznie zestresowany, schorowany. Poddamy go kuracji. Wspierajcie nasze działania proekologiczne, bo poziomka jest eko, a za chwilę będą poziomki i będziemy was częstować różnymi poziomkami. Także wspierajcie ochronę dzikich zwierząt. A to nasz piękny jeż, który został odebrany bandytom, fantomom, kłusownikom wpadł w sidła. Nawet mój Maksio też się nim opiekuje i ochrania go, żeby nic mu się nie stało. Wspierajcie nasze działania proekologiczne. Łapki do góry, subskrybujcie i jeśli możecie, prześlijcie drobny grosz. Bo taki jeż to jest nasz przyjaciel. On tyle szkodników zwalcza. Dba o nasze środowisko. A ci biedni wandale chcieli go zabić, ale myśmy go uratowali. Do miłego. Hej, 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 hej. Pozdrowienia z jeżem. Kochajcie jeże i nie tylko.